Strażnik Teksasu. Ty, siema, gdzie ty? No ja. Przecież ja ci przed chwilą sypałem. Co? No kurwa. Przed chwilą ci sypałem, a ty? O, no tak sobie podjadasz, bo podjadasz. Strażnik Teksasu, jak dzisiaj to wygląda u ciebie? Jest góra, no to oby było tak jak wczoraj, Stefaneiro. Oby było. Ja lecę. <laughs> Ty się cieszysz. Chłapowo wejście numer 14. Chyba będą duże schody. <laughs> Siemandero. Witam was serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Kolejny dzionek. Tak jak mówiłem, coś mnie kusi, żeby tu przyjechać i to sprawdzić jeszcze raz, tą plażę się przejść, bo tak fajnie wczoraj sypało, no nie mogłem tego odpuścić. Siedzi mi to w baniaku, dlatego idę sobie tam, gdzie skończyłem wczoraj, czyli wejście numer 14. Zapiekanki z miłą chęcią. Na sam koniec to bym, kurde, wciągnął, no ale nawet bar Faraon dla faraonów jest zamknięty. Idę zobaczyć, <laughs> jak to wygląda na plaży, ale wczoraj była fajniejsza pogoda. Dzisiaj to pizga. Nie wiem, czy mnie tu za mocno nie wywieje, ale zapraszam was serdecznie na seans. Teraz macie okazję z góry zobaczyć te chłapowskie klify. Punkt widokowy Chłapowo. W ogóle ja tu dobrze idę, czy nie? Ja nie wiem, ja tu jeszcze <laughs> nigdy nie byłem. Po raz kolejny nigdy nie byłem, ale ładnie. Jaki widok. Chłapowskie klify. Ale pięknie, jak tu jest w dół, mocno. Tylko gdzie tu jest wejście? No przecież taras widokowy w Chłapowie. Przecież ja tu nigdzie nie zejdę na dół. No jak ja mam tu zejść teraz? O co tu kaman? Wejście 14.
Wejście 14, wieje jak nie wiem, a zejścia żadnego nie ma. Tam jest wejście, dobra, Adrian. Chodzisz po tarasie na klify, patrzysz, a wejście jest tam. No to zaczyna się kopytkowanie w dół. Ja pitole. No jo, tyle schodów. Masakra. No wspaniale. Nic, no nie ma lepszej terapii na moje kurde bolące kolano niż sobie po schodach połazić. No przecież. Adrian, co masz innego do roboty? Przejdź się po schodach, połaź. Pewnie. Jeszcze najlepiej jak się okaże, że znowu jest wiatr północny, bo jest wielka fala <laughs> i znowu plaży nie będzie. Nie, no chyba nie, bez jaj. No nie chciałbym tego po takim kopytkowaniu. To jest poświęcenie, nie? To jest poświęcenie. <laughs> Miliony schodów. O, dzisiaj to jest inaczej. Wczoraj live tutaj. Dotąd doszedłem. Dotąd doszedłem. Dzisiaj idę w tamtym kierunku. Ale pizga. Nie wiem, czy ja wytrzymam tyle czasu, co wczoraj. No ale nic. Sprzęt jest. Pięknie, nie? No. Sprzęt jest, to zaczynamy. Daleko nie uszedłem. <laughs> Daleko nie uszedłem. Co my tu mamy? Złotóweczka. No kurde. A tam jest chyba jeszcze jeden sygnał. Ja pierdzielę. No to już mam. Te schody już zapomniałem. Aj. Dzisiaj to jest powyrzucane. I to tak na mocno, ale ja już widzę, patrzcie, jak te wody gruntowe tu spływają. Dzisiaj tu znowu sypnęło tym kamieniem. Jak będę wracał, bo ja idę, znowu sobie zrobiłem. Będę szedł tam przy klifie, a będę wracał tędy. No może wreszcie jakiegoś bursztyna trafię, nie wiem. Chciałbym mojego pierwszego bursztyna w życiu znaleźć. Na razie mam drugą monetę. Na razie mam drugą monetę. Już ją widzę. Ja pitole. 2 złote z PRL-u. No to zaczyna się. Zaczyna się znowu to samo co wczoraj. 2 ziko z PRL-u.
To się dalej osypuje. No ale ja widzę, że to wpłynęło znowu. Trzecia moneta. Jest Ziko. Tak jest. Trzecia moneta jest złotówka. A ja tak generalnie sobie patrzyłem, myślałem, że tu coś leży, ale nie, to jest tylko... Nie, to tylko zwykły kamień. Aha. Zwykły kamień. Nie wiem, gdzieś widziałem posta, ale teraz z Rafonem rozmawiałem. Ja mówię, że to było w Chłapowie, Rafon mówi, że w Kuźnicy. Że gdzieś właśnie z tej skarpy no duże niewybuchy wyszły, no. Także tu trzeba też uważać, nie? I cyk kolejna. Cyk kolejna. Co to jest? Tym razem 10 groszy. No, widzę, spacerowicze też jeszcze są. Spacerują sobie. A ja tu pod skarpami. I co teraz? Oksy na oko. A, już dobite. No to ja. Biega, krzyczy pan Hilary, a okulary w Chłapowie. To tu ma moc. Jak pisaliście w komentarzach, z żywiołem nic nie wygra. No świeże, wszystko świeże, co się osuwa. Jak to spada, zresztą jeszcze jak woda podmywa, wszystko leci w dół, nie? Ja pierdzielę, ciekawe jak to za parę lat będzie. Parę, no może kilkaset, czy w ogóle, czy to gdzieś pójdzie w głąb lądu. Pięknie to wygląda, prawda? Kurde, normalnie marmur. Jakie wzory. Ale prześlicznie. A tam pozawalane. Gdzieś tam drzewa spadają. O, ktoś pytał, Adi, czemu nie szukasz w wodzie? No szukam właśnie. No teraz chodzę sobie po wodzie. <laughs> Nie po wodzie, po wodzie, jak sam Pan Jezusek, tylko po takim tu strumyczku, nie? To tu wygląda jak skocznia w Garmisch-Partenkirchen. <laughs> Naprawdę. Kurde, zobaczcie, z góry zjazd, nie? Bach, wybicie. Leci, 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 leci. Wsio! Jens Weissflog i ląduje gdzie? Prosto w fali. Coś mi się grubo wydaje, że mamy furę. <laughs> Mamy furę. Ale pusto, strasznie pusto. Jednak przy tej czternastce lepiej. Co to za fura? A kurek czerwony to już na pewno jest szybki, nie? To wszystkie czerwone są szybkie. Czarne są groźne. A! No i co to za fura? Czerwone BMW! Ha, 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 ha. Dobra, muszę go wymyć ładnie. Teraz weź tu wejdź. Weź tu wejdź. I tego BMW. Ojej, jeszcze z płomieniami. Nie, to nie będzie BMW. Co to jest?
Jakiś ten. Deulanos, kurde, co to jest? A ja już się... Lancia Delta. Lancia Delta, a ja już się cieszyłem, że mój siostrzeniec będzie miał czerwone abu, jak to Olinek mówi. Bo wujek Adi ma abu, a on uwielbia abu. Oli, i tak będzie dla ciebie czerwona Lancia Delta. Jak to pisał Ernest Hemingway. <laughs> Jak to pisał Ernest Hemingway? Stary człowiek i może 5 groszy znaleźć. <laughs> Gdzie mi tam do starego? Gdzie mi tam do starego? Jeszcze hen, hen, hen. Dużo, dużo brakuje. Aż takiej zimy to nie ma, żeby tu psy dingo mnie atakowały, nie? <laughs> Ale fajne psiaki. No i widzicie, można i spacerek z pieskami sobie zrobić. Widzę, tu pani idzie, a tu psiaczki. Cyk. Tam fajnie wygląda, gdzie te psiaki idą, takie kamloty porozwalane. Zaraz tam dojdę. Powiem wam, pierwszy raz tu jestem, ale naprawdę te klify, te zbocza potrafią zrobić wrażenie. Jest to naprawdę wysoko dosyć. Dosyć. Terra. Jeden jest Terra. Terra chciała tutaj biegać. <laughs> Pani na nią wrzeszczała. A tu te kamloty porozwalane. No dobra. Jeszcze nie było taktycznej przerwy na rzut NSK, nie? Także ja muszę sobie zrobić przerwę malutką. Przyszedłeś do mnie, pluszaku? <laughs> A ja się zastanawiam, co to są za kręgi. Czy to są jakieś bunkry, czy co? Tutaj o, no co, interesuje, nie? Pewnie. Czy tu coś spadło? Ale patrzcie, jaki kawał jakiegoś, kurde, szrapnela czy pocisku wyszedł przed chwilą. No, mówię, to wcale nie jest tak fajnie. Ja zresztą... No ale czemu na swojego szczekasz? No ale dlaczego? <laughs> Ja zresztą pamiętam swoją pierwszą klamrę wykopaną. To była klamra, teraz nie pamiętam, na pewno była Gott mit uns i to była wykopana, nie wiem, w 93 roku, znaleziona na plaży w Jastrzębiej Górze. Także kochani, tu można naprawdę znaleźć wszystko. Klamra Wehrmachtu znaleziona w Jastrzębiej Górze na plaży, tak metr gdzieś pod ziemią ona była. 93 rok, myśmy jechali, wtedy pożyczyli jakiś wykrywacz, nawet nie wiem co to było. Jechaliśmy wtedy na plażę po dyskotekach pieniądze zbierać, nie? Nazbieraliśmy tylko kapsli, bo nic z tym nie szło znaleźć. Ale klamrę żeśmy kurę trafili z Witią. Pozdrawiam cię, Witia, pamiętasz? Na całą nockę. <laughs> To była jazda. Fajnie. No kawał odłamka.
Ale to daje. A patrzcie na to, jak to wszystko się tu osuwa. Ja już chyba nie idę dalej, bo to nie ma sensu kompletnie żadnych sygnałów. No ale tu jest kolejny kawał odłamka. Kolejny kawał jakiegoś odłamka. Ja pierdzielę. Ale to tu są. W tył nazad, Adrian. Coś za dużo tych odłamków wychodzi. Tu widzę kawałek taśmy policyjnej i coś mi się wydaje, że chyba ta skarpa, jak tu się osunęła, to te bomby mogły tu stąd wyjść. Tu gdzieś mogły zalegać. Jeszcze, no, u nas w tym naszym rejonie to tego diabelstwa pełno zalega. Nie wiem, nie idę dalej, chociaż ja mówię nie idę, a cały czas idę i kopię te złomy. Nie wiem. Dobra, robię teraz już nawrotkę. Na ostatnim odcinku wam pokazywałem, jak to fajnie wygląda, ale zobaczcie, no muszę to znowu nagrać, może ktoś nie oglądał tamtego odcinka, tu jacyś nowi widzowie się pojawili, których oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Patrzcie, jak te warstwy ziemi, jak to wszystko pięknie widać. Nie no, ja pitole. Ale to jest no taka typowa, typowa glina. Tu już jakiś piasek, ale to zobaczcie, to jest glina. A tu piasek. Ja tego nie dotykam, no bo nie wolno tego dotykać. Fajnie, fajnie to wygląda. Ja już po lajfie wracam stamtąd, znowu pod Garmisch-Partenkirchen doszedłem. Grosik na szczęście, zajechany na maksa, chyba grosik. No, bo co to może być? Międzywojnie? Nie, raczej nie. Albo fenol, bez fenola nie wracam. No i kierunek z powrotem do wejścia, którym wszedłem. A co to jest? Jednostka ratownicza, czy co? Nie wiem. Że już chyba się nie da, co? Czy się da? A, jeszcze. O kurde. Oni tam płyną dalej. Nie wiem gdzie. Do Szwecji, no bo co tam jest dalej? No tam jest tylko Szwecja, a ze Szwecji to co może być? Oryginalne mokasyny z Ikei. <laughs> Oryginalne szwedzkie mokasyny z Ikei. <laughs> Głupawka, ale pusto. Teraz pusto. Jakoś idę tą stroną tutaj, tak jak mówiłem wam, bardziej brzegiem, nie ma sygnałów żadnych.
Tam był szwedzki mokasyn, ale wiatr jest. Dzisiaj to nie jest przyjemnie. Dzisiaj to nie jest przyjemnie. Co my mamy? Złotóweczkę kolejną. Tak jest, kolejna złotówka. Ojej, strasznie wieje. Dziura dosyć konkretna, one są wszystkie tak zajechane, takie pozajeżdżane, no ale jest, liczy się. Jak te chmury zasuwają. O, konkretnie. Grosik na szczęście. Czy co? Czy nie? Czy 10 groszów? Chyba 10 groszy. Wyszło. Patrzcie, jaka ta ziemia jest dziwna taka. Co wyszło? To wyszło. Świeżynka. Oj, to jest tutaj rzadkie. 50 groszy. Świeżynka. Ale biła na metal, tak jak one wszystkie biją. Takie to jest 2022. Chciałem powiedzieć, że jest Polmos. Polmos, ale weź nie kopnij Polmosa. Patrzcie, ledwo tylko to odsypnąłem. No i zobaczcie to. PRL. 50 groszy. 50 groszy, 73 czy czwarty? 70. No teraz już nic nie widzę. Jak trzeci, to pozdrawiam Koszaliniusia. Jak 74, to pozdrawiam... Nie, trzeci. No to dobra. Patrzcie, jak to od razu zachodzi. Jednak przy tym wejściu jest najlepiej. Ktoś tam na live'ie pisał, że w Ustce mgła. Tak tam wygląda. Tutaj jest fajnie. Niebieskie niebo, eleganckie, ale te chmury zasuwają. No mam monetę, ale nic konkretnego to nie chcę wpaść. Nie wiem, co to jest. Nic z tych monet nie widać. Też chyba jakieś 5 groszy. Tak jest, 5 groszy. I tak wygląda dołek. <laughs> Warstwy ziemi. Ale mam kolejną 50. I to świeżyneczkę. Też 24. O, proszę bardzo. 50 groszy. Ale już zmierzam w kierunku wyjścia. Na dzisiaj wystarczy. Zabieramy sprzęcicho. Do zobaczenia. Plaża. Nie, już mi gilony lecą. Straszne, powiem wam. Pysk, no sami widzicie, już jestem cały czerwony. Aż kłuje to, bo jest taki zimny wiatr. Najgorszy jest wiatr. O, piłka.
Piłka leży. Najgorszy jest wiatr, nie? Ale ja już i tak wiem, że jak wejdę do góry, to ja będę tak rozgrzany. O, tu nie wieje, może podsumowanko szybkie. No dobra, to jedziemy z podsumowaniem. Chociaż nie, jeszcze mi monety wpadną w te szpary i będzie po monetach. No to co, Ardiano? Na live'ie mówiłeś, twój jeden z fajniejszych filmów Wzgórze Rozdartych Serc. Teraz będziesz miał wzgórze zadyszki. Co mi już postawili? Ja się czuję jak z krzyża zdjęty. Ale wszedłem. Masakra z tymi schodami, to jest masakra. No nie jest to tak spektakularnie jak wczoraj było na wykopkach, chociaż wiadomo, to nie o to chodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery ziko, dwa PRL, 50 groszy, 2 złote, no najszybszy czerwony samochód. I tak mega. Myślę, że jak na, który dzisiaj jest 17? 17 styczeń, wypad zaliczony jak najbardziej. Zapieksa, frytki, kawa z ekspresu. Jak najbardziej by się należało, nie? Jeżeli macie ochotę postawić, to zapraszam do wysyłania superchatu oczywiście w podziękowaniu <laughs> i w takim tam wiecie. Adi, zjedz co tą zapieksę, chociaż ty jej i tak tu we Władku nie dostaniesz. Dobra, zawijam się. <laughs> Apartamentowce w Jastrzębiej Górze. Tak to się kończy. I co? Wywróżyłeś znowu fajnie, nie? <laughs> Wywróżyłeś znowu fajny wypad. Ty kociambrze jeden, ty mój wróżbito już ci daję. A ja w styczniu zapełniam mój szczeciński kubek plażówkami. Patrzcie, ile tu już tego się nazbierało, nie? To jest hel dwa razy ten. Kurę, fajnie. No i teraz to się stała masakra. Klips od ładowania Deusa mi padł. Złamał się. Ja pierdzielę. Jakoś to tu idzie, nie? Zrobić. No trudno, będę musiał to jakoś tutaj mocować na razie, żeby ładować. No kurde molek. Potrzeba matką wynalazku. <laughs> Szybkie ładowanie na trytytkę. Ja pitole.
Kurde, jeszcze akcja z Deusem na sam koniec, no. Ale jak jest walka, to muszą być ofiary, no wiadomo. Nie, no tak jak ja mówiłem na poprzednim odcinku, przecież to jest tak już wysłużony sprzęt. Tyle on już przeszedł, że to ma prawo już ze starości padać. No nic, na razie sobie poradziłem. Deus się ładuje, trzeba być gotowy na niespodziewane, bo nie wiadomo, kiedy pójdziemy dalej kopać. Nie wypad, kurde, no znowu fajny. Już teraz te pultyny mi zeszły, już wszystko, ale i tak czuję, jak to mnie te igły mroźnego wiatru posmagały. Było mega fajnie. Nie liczą się monety, nie liczy się, ile ja tam nazbierałem. Najważniejsze, że pochodzone, jodu nawdychane. Zobaczyłem znowu fajne miejsce, w którym nigdy wcześniej nie byłem. Rewelacja. Kochani, mówiłem wam o superczacie i o wysyłaniu, pisaniu komentarzy z wysyłaniem superczatu i no nie na darmo, no bo dla wszystkich, którzy taki komentarz w postaci superczatu wyślą, wśród tych wszystkich osób rozlosuję tą zrzutówkę. Może ona komuś szczęście przyniesie również na plaży. Jedna, jedyna, niepowtarzalna, czarnokciukowa, treasure hunterowa torba zrzutowa. Także zachęcam wszystkich do wysyłania superczatu na tak zwaną zapieksę, <laughs> bo będzie fajna torba. Ja się z wami żegnam. Lecę teraz, ściągam mój strój wykopkowy, zamieniam się w Marysię, idę obiad robić, odkurzać, sprzątać i w ogóle takie tam bajery, nie? Wy co jeszcze możecie zrobić, to łapkę zasubskrybować, jeśli nie subskrybujecie. To wszystko. Nara.